Tom 72, Siódmy Wojownik, rozdział 12. Ten, kto kiedykolwiek odśnieżał chodniki, swoje podwórko, próbował zrobić to co my, ten wie, jak trudne i męczące jest to zajęcie. Moje uczucia były tym gorsze, że widziałem, jak za nami świeżo przekopana ścieżka znika pod warstwą nowego śniegu. Powrót mógł być jeszcze gorszy. Daleko widziałeś to światło. Jarl przekrzykiwał zawodzący wiatr, który potrafił wśliznąć się pod kurtki nawet przez najmniejsze dziurki. Muskał nas po twarzach, które próbowaliśmy ukryć pod kapturami. Wydaje mi się, że pół kilometra, odpowiedziałem. Jeśli by byli dalej, pewnie bym ich nie zobaczył. Jarl tylko pokiwał głową. W takiej śnieżycy zobaczenie czegoś, co było dalej niż 100 metrów, było niemożliwe. To, że zobaczyłem sygnały wędrowców, możemy zawdzięczać tylko temu, iż byłem na wieży. Po 20 minutach dotarliśmy do niewielkiego, ale gęstego zagajnika świerków. Mogliśmy go obchodzić albo przedzierać się przez niego, bez możliwości kopania przejścia. Musimy iść na przełaj, bo potem nie złapiemy kierunku z kompasu. Krzyknąłem do towarzyszy. Rzuciłem się pierwszy, rękoma wyłamując drobne suche gałązki świerków, brodząc w śniegu, padając w niego, czasami czołgając się. Zagajnik miał najwyżej 50 metrów szerokości, ale przeprawa przez niego zajęła nam 10 minut. Gdy wyszliśmy z lasku, na prawo od nas zobaczyliśmy światełko. Teraz słyszeliśmy też dźwięk gwizdka. Obejrzałem się w kierunku zamku. Światło wciąż było doskonale widoczne. Wyrwałem łopatę z rąk gwoździa i kopałem jak szalony. Wystarczało mi dwa razy odrzucić śnieg i robiłem kolejny krok. Czułem, jak pot zalewa mi czoło pod czapką, jak para z oddechu osiada szronem na szaliku, ale spieszyłem się, bo odgłos gwizdka słabł, a światło latarki już nie zataczało pełnych kół, tylko łuki. Z każdym machnięciem łopaty, z każdym kolejnym krokiem byłem bliżej wzywających pomocy. Wydawali się być na wyciągnięcie ręki. Zaledwie 30 metrów dzieliło nas od nich. Byłem gotów rzucić się w ich kierunku bez kopania ścieżki, ale w tym momencie Jarl mocno chwycił mnie za ramię. Stój! Krzyknął. Co jest? Wściekły obróciłem się do niego. Podetniesz lawinę, odpowiedział. Norweg miał w ręku latarkę o bardzo silnym świetle. Nad nami zobaczyłem łachy śniegu o charakterystycznym rysunku przypominającym piaskowe wydmy. Byliśmy na zboczu i tylko grubej warstwie śniegu zawdzięczaliśmy, że jeszcze nie zjeżdżaliśmy po stromym stoku. Teraz Norweg poświecił w kierunku turystów. Promień dochodził do nich, pokazując jednego leżącego na śniegu z czekanem w jednej dłoni i latarką w drugiej. Do czekana przywiązana była lina ginąca w nawisie śnieżnym nad 10-metrową skałą. Zatrzymali się, gdy poczuli, że się zgubili, Rzucili petardę i lawina porwała jednego z nich. Jarl ocenił sytuację. Z plecaka wyjąłem linę, przewiązałem się w pasie, a drugi koniec dałem Norwegowi. Pójdę po nich, powiedziałem. Zdjąłem plecak i położyłem się na śniegu. Czołgałem się w kierunku turystów. Co chwila spoglądałem na górę, na czekającą na najmniejszy nasz błąd lawinę i wtedy zwalniałem. Gdy spoglądałem w kierunku nawisu śnieżnego, serce biło mi żywszym rytmem. Na moment śnieg przestał padać i wtedy w świetle mojej czołówki zobaczyłem, że gdyby zerwała się lawina, zatrzymałbym się na drzewach rosnących kilkanaście metrów niżej, bo lina była teraz rozciągnięta na zbyt dużą odległość. Byłem 5 metrów od turystów i wtedy ten, który trzymał latarkę, spojrzał w moją stronę i zobaczyłem twarz blondynki, tej samej, którą poznałem w pociągu. Tam jest pani Kasia? Zapytałem, wskazując na koniec liny ginący nad przepaścią. Dziewczyna tylko skinęła głową. Podczołgałem się do niej i ostrożnie wyjąłem czekan z jej dłoni. Zmykaj, rozkazałem blondynce. Czołgaj się ostrożnie. Wykonała moje polecenia. Obserwowałem, jak porusza się światełko latarki, którą wsunęła do kieszeni z przodu kurtki. Dłonią odgarniałem śnieg. Na szczęście tu na zboczu, na skałach, nie było go zbyt wiele i 40 centymetrów niżej znalazłem dwa skalne zęby, między które wsunąłem czekan, blokując go w ten sposób. Wtedy na linie, którą byłem przewiązany, poczułem drgania. Obejrzałem się. To drobne strumyki śniegu nacierały w dół zbocza. Zaraz miało runąć kilka ton śniegu, który mógł porwać blondynkę, mnie przywiązanego do liny oraz jarla i gwoździa usiłujących nas asekurować. Zdjąłem rękawiczki i szybko rozplotłem supły na linie wokół mojego pasa. W samą porę, gdy jarl zobaczył, że odwiązałem linę, postanowił brutalnie pociągnąć trzymającą się liny blondynkę, która nie miała szans sama uciec przed lawiną, tym bardziej, że w zaspie nie mogła biec. Koniec niebiesko czerwonej liny zniknął mi z oczu w lawinie jak wąż kryjący się w norze. Masy śniegu porwały rzucone niedbale rękawiczki, przesunęły się zaledwie 2 metry ode mnie i runęły z hukiem, łamiąc gałęzie w lasku poniżej. Na dłuższą chwilę ogarnęła mnie biała mgła z uniesionych w powietrze drobinek lodu i śnieżnego pyłu. Miałem uczucie, jakbym nagle został wrzucony do komory krioterapii. W tej samej chwili usłyszałem krzyk kobiety i lina przy czekanie zaczęła drgać. Po omacku, trzymając się liny, poczołgałem się nad krawędź skały. Metr od krawędzi wisiała przywiązana do liny pani Kasia z plecakiem. Nawis wokół niej zaczął się zsuwać teatralnie, opuszczając pojedyncze, kilkukilogramowe białe bryły. Jestem tu, krzyknąłem do lekarki. Zadarła głowę i uśmiechnęła się. Niech mnie pan ratuje, prosiła. Zaraz panią wciągnę. Pocieszałem ją. Obejrzałem się w stronę Jarla. Między mną a stanowiskiem Norwega było wielkie usypisko śniegu. Widziałem, że stały tam trzy osoby, więc blondynka była bezpieczna. Zacząłem ciągnąć linę, na której wisiała lekarka. Pomogłem jej przeczołgać się przez krawędź skały i przejść kilka metrów w bezpieczne miejsce. Chwyciłem czekan i położyłem się obok niej. Byłem już bardzo zmęczony i musiałem chwilę odpocząć. Pani Kasia też nie wyglądała na gotową do dalszej wędrówki. Szłyście do nas na imprezę sylwestrową? Zapytałem. Tak, usłyszałem odpowiedź. Zabłądziłyśmy. Ma pani pecha, bo żelazny leży w pani szpitalu, a panie szybko z góry nie zejdą do najbliższego miasta. Co mu się stało? Spadł z rusztowania. Pani koledzy zabezpieczyli połamane kości gipsem i teraz żelazny przypomina mumię. Szkoda, szkoda, ale na zamku i tak jest doborowe towarzystwo. To znaczy, na przykład ja. Ktoś jeszcze? Norweski milioner i milczący, kulawy Szkot. O! Będzie mogła pani obejrzeć jego skręconą kostkę. To się na coś przydam. Z pewnością, powiedziałem wstając. Jarl stał po drugiej stronie śnieżnego zawału i oglądał go. Latarką dał mi znak, że mogę przechodzić. Sprawdziłem wiązanie liny na pasie lekarki i pomogłem jej stanąć na nogi. Niech pani idąc nie stawia równych kroków, tłumaczyłem jej. Proszę nie stawiać stóp w jednej linii, możliwie jak najszerzej i niech pani nie zachowuje tempa marszu, robi przerwy. Jest mała szansa, by mogła nas pociągnąć druga lawina, ale trzeba zachować czujność. Pani Kasia posłuchała mnie i w miarę szybko dotarliśmy do Norwega. Jarl i ja zamieniliśmy się z kobietami plecakami, bo ich były o wiele cięższe i ruszyliśmy do zamku. Tym razem mając promień reflektora jak sygnał latarni wskazujący drogę mogliśmy obejść zagajnik, a i kopanie przejścia szło nam łatwiej, niż przypuszczałem, tym bardziej że od strony zamku ruszyła w naszym kierunku odsiecz Morgan i Puzio. Po północy usiedliśmy wszyscy w kuchni. Byłem tak zmęczony, że nie miałem sił unieść kubka z herbatą. Ręce mi drżały. Było mi przeraźliwie zimno. Dłonie były różowo fioletowe. Pożyczka troskliwie włożyła je do miednicy z zimną wodą i przytknęła mi do ust kubek. To jest pani Kasia, lekarka, która zajęła się moją raną po moim przyjeździe do szpitala. Przedstawiłem pierwszą z nowo przybyłych pań. Drugą panią poznałem kiedyś w pociągu, ale nie wyznała mi swojego imienia. Pan podrywa kobiety w pociągach. Zainteresowała się Różyczka. Marion, przedstawiła się blondynka. Marian, zdziwił się Gwóźdź. Marion, jak żona Robin Hooda, powiedział Morgan. Po kolei przedstawiłem paniom mieszkańców zamku. Różyczka poszła do wschodniego skrzydła przygotować paniom pokój nad składzikiem, w którym mieszkał Żelazny, na tym samym piętrze, na którym mieszkali Jarl i Morgan. Gdy panie Kasia i Marion zostały zakwaterowane, poszedłem do swojego pokoju. Zdjąłem kurtkę i spodnie, założyłem spodnie od dresu i rzuciłem się na łóżko. Zmarznięte dłonie skryłem pod siebie. Czułem, jak ranny policzek pulsuje mi, gdy wracało do niego normalne krążenie krwi. Zasnąłem bardzo szybko. W nocy wydawało mi się, że słyszę wycie wilka, ale nie zwracałem na to uwagi. Obudziły mnie delikatne potrząsanie za ramię i zapach kawy. Panie Pawle, rozpoznałem głos pani Kasi. Otworzyłem oczy i przewróciłem się na plecy. Za oknem wychodzącym na dziedziniec widziałem tylko szare niebo i wirujące płatki śniegu. Okno od strony Czarcich Wrót było pokryte lodem. Lekarka postawiła kubek z kawą na szafce obok łóżka. Sama siedziała na krześle i gdy się obudziłem, delikatnie wzięła w ręce moje dłonie. Ma pan szczęście, powiedziała, dotykając skóry, która miała intensywnie różową barwę. Czemu był pan bez rękawiczek? Opowiedziałem jej, jak je straciłem. Wtedy pani Kasia zamilkła i przyglądała mi się dłuższą chwilę. Gdyby pan nie odwiązał liny, to Marion porwałaby lawina, upewniała się. Mnie również, zauważyłem. I mnie, upewniała się lekarka. Pewnie tak. Jest pan bardzo dziwnym mężczyzną. Nie rozmawiajmy o tym. Poprosiłem ją. Dziękuję za kawę. Mamy sobie iść. Chyba nie chce pani oglądać, jak się będę przebierał? Nie. Wstała, odstawiła krzesło na miejsce, podeszła do łóżka i nachyliła się nade mną. Pocałowała mnie w skroni nad chorym policzkiem. Dziękuję, szepnęła. Rana dobrze się goi? Tak odparłem oszołomiony. Ona się tylko uśmiechnęła i wyszła. Wstałem z łóżka, napiłem się mocnej kawy i poszedłem do łazienki. Umyty, przebrany zszedłem do kuchni. Było pusto, tylko na stole leżał talerz z kanapkami, które zjadłem, popijając je ciepłą wodą z czajnika. Po śniadaniu poszedłem do kotłowni. Mijając salę balową, słyszałem za zamkniętymi drzwiami śmiechy mieszkańców zamku. Widocznie dla nich zabawa sylwestrowa już się zaczęła. W kotłowni dorzuciłem drewna do pieca. Potem powędrowałem do pomieszczenia radiostacji, lecz w pamięci komputera nie znalazłem nowych zapisów wiadomości. Wszedłem na górę. Z trudem odchyliłem klapę i wyszedłem na szczyt wieży. Świat wokół wyglądał jak wielka pierzyna. Drzewa przypominały patyki z nawiniętą na nie cukrową watą. Zszedłem do holu i wtedy otworzyły się drzwi. W progu stanęła Marion. To pan, powiedziała nieśmiało. Przepraszam, roześmiałem się, widząc jej zakłopotanie. Jeszcze panu nie podziękowałam. Nie trzeba. To był nasz obowiązek. Już dwa razy pan mi pomógł, a pani dwa razy przede mną uciekła. Czemu nie chciała pani ze mną porozmawiać we Wleniu? Nie chciałam przeszkadzać Kaśce, bo pomyślałam, że jesteście parą. Nie wiem, Czy by się ucieszyła widząc, że znam jej faceta, wymyślała na poczekaniu. Dobrze, westchnąłem zrezygnowany. Tam już trwa zabawa sylwestrowa? Tak, szkoła tańca. W końcu czeka nas cała noc i coś musimy w tym czasie robić. A pan tańczy? Chyba mam lepsze poczucie rytmu niż to potrafię okazać. Uniosłem ręce, jakbym się poddawał. Marion roześmiała się. Spróbuję wieczorem wykrzesać z pana tancerza, zapowiedziała. Poddam się pani woli bez walki, odparłem. W tym momencie drzwi sali balowej otworzyły się i dołączyli do nas pozostali mieszkańcy zamku. Jarl stanął obok mnie i przyjacielsko objął ramieniem. Panie Pawle, jest szansa, że tej nocy na zamku wydarzą się niesamowite rzeczy, przemówił. Udało mi się przekonać panie, że ich miejsce jest w kuchni i zgodziły się przygotować przekąski, bo przecież nie możemy tylko tańczyć. Grupa seniorów, to znaczy pan, ja i Morgan, będzie mogła w spokoju wypalić cygaro przy kominku i porozmawiać o ważnych sprawach. Kasia poprowadziła młodzież do kuchni, za nimi powędrowała blondynka, która miała wyraźną ochotę zostać z nami. Szkot wszedł po schodach na pierwsze piętro i zostałem z Norwegiem sam na sam. Wtedy on spojrzał mi w oczy. To chyba dobra pora na rozmowę, powiedział. Na szczerą rozmowę zawsze jest dobra pora, odparłem. Proszę, zaprosił mnie gestem do środka komnaty. W kominku trzaskały drwa, a przed nim stały dwa fotele. Między nimi był niski stoliczek ze szklanym blatem. Za oknami panowała ciemność i tylko po ścianach tańczyły fantastyczne potwory. Cienie z rzeźb na kominku szczerzyły swe straszliwe gęby, krzywiły się, jakby naśmiewały się z nas, maluczkich zawieszonych w kamiennej łupinie nad skrajem przepaści. Usiadłem w fotelu z prawej strony, a Norweg obok mnie. Na stoliku leżało pudełko z cygarami. Milioner otworzył je i poczęstował mnie. Podejrzewałem, że był to element teatru, jaki chciał tu stworzyć Norweg. Wziąłem je i zauważyłem znak świadczący, że powstały w Hawanie. Może nie w tej fabryce, w której produktach lubował się Ernest Hemingway, ale i tak były pewnie przeraźliwie drogie. Zapaliliśmy i wtedy do sali wszedł Morgan, niosąc butelkę whisky i dwie szklanki. Postawił to na stoliku i wyszedł. Kim dla pana jest Morgan? Zapytałem Norwega. Przyjacielem. Odnoszę wrażenie, że zachowuje się jak sługa. To tylko wrażenie, zapewniał mnie Norweg. Pan interesuje się historią Exitusian? Zapytałem, wypuszczając wielki kłąb dymu. Jarl nalał nam whisky i wziął do ręki szklankę. Upił drobny łyk, delektując się smakiem alkoholu. Tak, potwierdził po chwili. I to pan napadł profesora Świderkowskiego w Toruniu. Moje przyznanie się i tak nie ma żadnego znaczenia wobec braku dowodów. Mieliśmy rozmawiać szczerze, przypomniałem Norwegowi. Tak, byłem tam, skinął głową. Czemu pan tak z nim postępował? Profesor był śmiertelnie wystraszony. To był jedyny sposób, żeby przemówił. Wtedy już wiedzieliśmy, że pan tam jest i podejrzewaliśmy. Skąd pan wie, kim jestem? Przerwałem mu. Od dawna obserwowaliśmy pana poczynania. Denuncjacje prasowe na pana temat są bardzo rzadkie, ale potrafią zwrócić uwagę ludzi zajmujących się tematyką historyczną. W każdym z nas chyba jest mały diabełek podsycający ogień pod kotłem z próżnością i teraz ten psotnik rozdmuchiwał ten płomień dumy, którą usiłowałem skryć. Miło mi to słyszeć, ale na przyszłość postaram się o większą dyskrecję, stwierdziłem. Wszystko zależy od tego, czego pan oczekuje po swojej pracy. Na chwilę zapanowała cisza. Tylko nad naszymi głowami słychać było kroki. Zapewne to po pokoju krążył Morgan. Kim był ten trzeci osobnik, który był w Toruniu? Zapytałem. Znajomy, mój współpracownik. Jak to się stało, że panowie odnaleźli zamek Treuburg? Wiedzieliśmy, że jest to gdzieś w Sudetach, w Karkonoszach, za sprawą opowieści o tym duchu gór. Tak, trzeba było wytypować tylko ten właściwy obiekt. I panowie odwiedzali wszystkie zamki. Domyśliłem się. Tak, w to miejsce trafiliśmy przypadkowo, ale znalezisko, o którym opowiadał Żelazny, położenie tego zamku nad tą przepaścią i jego budowa, to wszystko wskazywało, że to był strzał w dziesiątkę. Czemu zainteresowali pana Exitusianie? Chciałbym ich odnaleźć. To oni wciąż działają? Tak, dawno nie mieli synodu. Ostatni odbył się w 1940 roku w Szwajcarii. Skąd pan o tym wie? Ależ pan niecierpliwy. Jarl uśmiechnął się i znowu przystawił szklankę do ust. Jak pan wie, celem działań apokaliptyków jest pokonanie bestii. Ostatnie bestie to byli Hitler i Stalin, chociaż świat wciąż dostarcza nam nowych przerażających postaci. Pierwszą bestią, jaka musiała zginąć, było pogańskie Imperium Rzymskie, które zginęło pod naporem pogańskich ludów. Jego samoubóstwienie w bogactwie musiało wzbudzić zazdrość całego ówczesnego świata. Było jak milioner, wydający fortunę na zabezpieczenie się przed złodziejami, którzy próbują go obrabować, bo sami nie mają nic do stracenia. To nie było trudne zadanie dla Exitusian, którzy mieli swych agentów rozsianych w różnych częściach Europy. Jak oni działali? Było ich siedmiu, siedmiu wojowników, a każdy miał imię od jednego z kościołów w Azji Mniejszej wymienionych w Księdze Objawienia. Każdy z nich w jakimś wieku, najprawdopodobniej 49 lat, wybierał 28-letniego ucznia, którego szkolił przez następne 21 lat, aż ten doszedł do doskonałości i sam mógł szkolić następcę. Jedną z pierwszych czynności nowego ucznia i nowego mistrza jest pochowanie starego mistrza, który, jak pan pewnie sobie wyliczył, umiera w wieku 70 lat.
Chyba za dużo w tym mistycyzmu, zauważyłem. Kult liczby 7 w kontekście symboliki Apokalipsy świętego Jana ma chyba jakiś sens. A skąd ma pan taką wiedzę na temat ich zachowań? Z dokumentów hitlerowskiego wywiadu, a właściwie pewnej komórki SS. Zaraz panu to wytłumaczę. Ex-Itusianie jako wodzowie, doradcy dowódców pogańskich plemion, wiedząc od członków stowarzyszenia, gdzie są słabe punkty imperium, rozebrali je jak budowlę z klocków. Niech pan zauważy, że po okresie wędrówek ludów, we wczesnym średniowieczu wiele plemion stworzyło wolne, silne narody i wtedy zaczęły się sny o potędze, o odbudowie imperium, dopowiedziałem. Właśnie, wkrótce zaczął się okres krucjat. Początkowo krzyżowcy szli do boju z niewiernymi gnani wiarą i chęcią wzbogacenia się, odkupienia swych win, a potem Jarl zawiesił głos. Królestwo Jerozolimskie stało się miniaturą Imperium Rzymskiego z ciągłą walką o władzę, przejmowaniem bliskowschodniego stylu życia z całym przepychem. Zakony rycerskie stworzone do walki zajęły się polityką i bogaceniem się. Tak jest. Pierwszą ofiarą ex-Itusian stali się templariusze. Był to też czas, gdy powstał zamek Treuburg, bo apokaliptycy, którzy mieli swe siedziby w Anglii, Niemczech, Francji, Hiszpanii, Włoszech, w Cesarstwie Bizantyjskim zainteresowali się Słowianami, dostrzegając ich niewykorzystaną siłę. Polska przecież wkrótce stała się lokalną potęgą i przez kilka wieków swego istnienia potrafiła skutecznie stawić czoła zdawałoby się potężniejszym przeciwnikom. Nadszedł czas wojen religijnych, jeden z najbardziej krwawych w dziejach Europy, i nie było sposobu, by zatrzymać kolejne przejawy wykorzystywania religii jako narzędzia walki. Tylko prawdziwe bestie mogły wymyślić inkwizycję, stosy, pogromy innowierców. Zaraz, przerwałem zdumiony. To apokaliptycy nie stawali tylko po stronie Kościoła rzymskokatolickiego? Stawali. Byli ludźmi głęboko wierzącymi, ale żadna religia nie zakłada niszczenia ludzi wyznających inną wiarę. Pan zdaje się zapomina, że przez wiele wieków przed reformacją i kontrreformacją ludzie różnych wyznań potrafili żyć obok siebie w symbiozie. Ten duch religijnej zaciekłości, która była przykrywką dla realizacji doraźnych celów politycznych, był drugą bestią po czasach imperialnego rozpasania. Co było trzecią bestią? Korona. To znaczy, okres rewolucji francuskiej i amerykańskiej doprowadził do zapiekłej chęci zdławienia wszelkich ruchów wolnościowych. Na pana miejscu, jako polskiego historyka, zastanowiłbym się, czy na obiadach czwartkowych u Stanisława Poniatowskiego nie bywał któryś z ex-Itusian, bo wy, Polacy, byliście wtedy na dobrej drodze ku pozytywnym zmianom społecznym. To korona brytyjska walczyła z amerykańskimi powstańcami i to nie był przypadek, że na pierwszy front walki apokaliptycy wybrali stosunkowo bezludny region świata. Zapewne nie spodziewali się, że to, co przyniesie wolność i równość osadnikom, spowoduje również zagładę pierwotnych mieszkańców północnoamerykańskiego kontynentu. Napoleon był dzieckiem rewolucji, które chętnie korzystało z jej osiągnięć, ale sam mianował się cesarzem. Stawał się bestią i dlatego pod Waterloo. Uśmiechnąłem się. Tak, to pierwszy udokumentowany dowód działalności ex-Itusian. Apokaliptycy stawali na czele loży masońskich, rewolucji. Lenin, zażartowałem. Nie, to nie w stylu ex-Itusian, zaprzeczył Jarl. To kukułcze jajo podrzucone Rosjanom przez Niemców zrodziło straszliwego potwora. Niech pan przypomni sobie hasła Wiosny Ludów i Komuny Paryskiej. Wolność, równość, braterstwo, to najstarsze i najpiękniejsze zasady, jakie kiedykolwiek mógł stworzyć człowiek. Popiłem trochę whisky. Alkohol zapiekł mnie w gardle, dym drażnił mi krtań, ale wciąż ćmiłem cygaro. Zastanawiałem się, ile w tym, co mówił Jarl, było prawdy. Przecież historia Europy i świata nie mogła być sprawką siedmiu ludzi i ich wychowanków. Nasza przeszłość przypominała jednak wciąż zmagania dobra ze złem, gdy to drugie często na długo zyskiwało przewagę i jakieś pojedyncze zdarzenie sprawiało, że stary porządek upadał. Pierwsza wojna światowa, wyszeptałem. Krwawa, straszliwa, ale po niej zapanował porządek, którego miała pilnować Liga Narodów, przyłączył się Norweg. Wy, Polacy, po tej wojnie wywalczyliście wolność i niepodległość, ale już wtedy rodziła się najstraszliwsza bestia, zbrodnicze systemy totalitarne. Po wybuchu II wojny światowej, w 1940 roku, jeszcze przed niemiecką inwazją na Francję, apokaliptycy ostatni raz spotkali się w Siedmiu. Było to w Szwajcarii, w alpejskiej gospodzie Zum Wilden Hirsch, blisko granicy z Niemcami. Wiedzieli, że muszą doprowadzić do konfrontacji Hitlera ze Stalinem, by dwie głowy tej samej bestii zżarły się nawzajem. To było zadanie FS-u, którego jedną z siedzib był Treuburg. Wiem, że hitlerowcy polowali na członków stowarzyszenia we Francji i w Skandynawii. Obaj uciekli, tylko FS, pilnujący, by Hitler wciąż trwał w swym szaleństwie wojny na dwa fronty, był tu. Po zamachu na Hitlera, w czasie przesłuchań, jeden ze schwytanych spiskowców wskazał rezydenta tego miejsca jako członka spisku, którego celem było obalenie Hitlera. Wtedy ktoś w SS skojarzył pewne fakty. Jak panu wspominałem, w SS prowadzono dokładne studia nad apokaliptykami. Przestudiowano setki wydarzeń historycznych i biografii. Szukano najmniejszych śladów ich działalności i efekty tej pracy były zdumiewające. Fragment opracowania, które powstało tylko w 3 egzemplarzach, poznałem i świat, jaki znam, wydaje mi się zupełnie innym niż na przykład panu. Kim był człowiek, który mieszkał na tym zamku? Wiem, że na imię miał Artur. To wszystko. Został po nim tylko jego znak, którego pan i ja szukamy.